Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam zaproponować Wam, jak zrobić przepyszną rybę na obiad. Do przygotowania tego przepisu będziemy potrzebować pół kilograma miruny. Ja mam tutaj właśnie świeżą mirunę odmrożoną, którą posypałam solą, pieprzem, imbirem, przyprawą curry oraz przyprawą do kurczaka. Użyłam właśnie takich przypraw, które tutaj są. O, tłuszcz jest dosyć, tłuszcz jest nagrzany, bo już skwierczy. Także tak sobie rybkę robimy. Jest to przepyszna ryba, ryba słodkowodna z Nowej Zelandii, Miruna pochodzi. Ma bardzo dużo witamin, makroelementów. Świetna ryba, polecam serdecznie, spróbujcie jej. Zakochacie się w tej rybie, nie ma ości, jest naprawdę smaczna. Polecam serdecznie mirunę. No i tak smażymy sobie teraz mniej więcej coś takiego. Tak na złoty kolor.